Witam Was bardzo serdecznie. Jest ze mną Kamil Kaletka, zdobywca tytułu Studenta Stycznia.
Dzień dobry, cześć.
Z racji, że zdobyłeś tytuł Studenta Stycznia, chcielibyśmy Ci zadać kilka pytań. Na początku powiedz nam, jak się czujesz jako zdobywca właśnie tego tytułu?
Czuję się bardzo dobrze. Przepełnia mnie radość i duma, że to wygrałem. To też taka satysfakcja jest, że się udało to zdobyć, bo też dużo osób jakby się ubiega o to. Dodaje mi to dużo energii i motywacji do dalszych sukcesów sportowych i na pewno jest to taki kop, taki motywacyjny, taki fajny.
Studiujesz archiwistykę, biurowość i cyfryzację. Dlaczego Twój wybór padł akurat na ten kierunek?
Wybrałem ten kierunek, ponieważ jest taki przyszłościowy. Dużo osób teraz chce załatwiać sprawy przez internet, a też brakuje po prostu osób, które by te tam dokumenty wszystkie wrzucały do tego internetu. I myślę, że jest to właśnie taki kierunek dobry do pracy właśnie w biurze, w zarządzaniu dokumentacją. No i myślę, że mi się to przyda w przyszłości.
Twoją pasją jest bieganie. Dlaczego Twój wybór padł akurat na tę dyscyplinę sportową?
Wyglądało to tak, że od dziecka w sumie grałem w piłkę nożną i kiedyś pamiętam w gimnazjum na WF-ie mieliśmy zaliczenie na 1 kilometr biegania i jak to przebiegłem, to byłem strasznie zmęczony i później stwierdziłem, kurde, no fajnie by było mieć dobrą kondycję, żeby się nie męczyć. No i tak to się zaczęło, że też później jeszcze tata kupił bieżnię elektryczną do domu, no i sam na niej jedyny biegałem i myślę, że to od tego się zaczęło wszystko, że jednak chciałem sam.
Należysz do naszego uczelnianego AZS-u, dzięki czemu reprezentujesz uczelnię podczas zawodów międzyuczelnianych w biegach przełajowych, lekkiej atletyce oraz ergometrze wioślarskim. Twoją pasją jest bieganie, więc wiem, skąd biegi przełajowe czy lekka atletyka, ale skąd pomysł na branie udziału w ergometrze wioślarskim?
Z ergometrem wioślarskim wyszło tak, że kiedyś byłem na wakacjach tam we Wiśle i była siłownia. No i poszedłem na tą siłownię i patrzę się, kurde, no fajny sprzęt, taki ciekawy, co się na nim robi. No i wszedłem na to, zrobiłem tak 3-4 kilometry i stwierdziłem, że to jest właśnie dobry zamiennik biegania, że całe ciało pracuje i no i fajna jest taka radość z tego, jak się już zmęczy całe ciało i jest to taka satysfakcja, że się coś zrobiło i można odpocząć.
Czy myślałeś też, żeby zacząć trenować inne dyscypliny sportowe?
Miałem też się zapisać na futsal, na piłkę nożną, ale stwierdziłem, że się nie zapiszę, bo jednak wolę lekkoatletykę, na której jestem obecnie i to mi się bardzo podoba, bo jednak tam czuję się tak w pełni sobą i to jest jednak taki mój konik.
Co lubisz robić w wolnym czasie? Czy zdarza Ci się czasami poleniuchować, czy raczej właśnie wykorzystujesz ten czas aktywnie?
Poleniuchować zdarza się, posłuchać muzyki, pograć sobie na keyboardzie, tak ze słuchu, pograć w piłkę nożną, poczytać książki, pojeździć na rowerze, chodzić w góry, oglądać filmy, no i też czasem coś sobie zagrać na komputerze.
Bardzo Ci dziękuję za to, że poświęciłeś nam czas, odpowiedziałeś na te kilka pytań. Jeszcze raz gratulujemy Ci zdobycia tytułu Studenta Stycznia. A Wam dziękujemy za uwagę i zapraszamy do udziału w konkursie na Studenta Miesiąca, bo kto wie, może wśród Was kryje się kolejny student marca lub kwietnia.